Pomysł powstał spontanicznie, wspólnie z kolegami rozmawialiśmy, szukaliśmy powierzchni, którą moglibyśmy wykorzystać pod nasze graffiti. Zadzwonił do mnie kolega, spotkaliśmy się, omówiliśmy sobie taki pomysł, pokazał zdjęcia ściany, no i wymyśliliśmy, jakby to powinno wyglądać w całości.
Tematyka to jest kosmos, a ja maluję freestyle, czyli po prostu bez projektu.
Jest to raczej hobby, więc tak ciężko powiedzieć o nauce, bardziej o jakimś tam nieustannym malowaniu i dopracowywaniu techniki. Podoba mi się kolorystyka, że jest fajnie kolorowo, jak się schodzi, to jednak nie jest szaro i ponuro, tylko jednak biją te kolory i jakby jest od razu weselej.
Najpierw musimy ścianę wydrapać, zagruntować, przygotować pod same farby w aerozolu, które no, są dosyć drogie, jednak jest to dosyć drogie przedsięwzięcie dla nas jako hobbystów, ale też nie tylko. Potem jak ścianę już mamy zagruntowaną, musimy ją pomalować podkładem.